Ja chodziłem do szkoły podstawowej w Warszawie, jak się już przeprowadziłem, na Czerniakowskiej, Port Rzeczny, Wisła, no, szkoła przedwojenna z napisami niemieckimi, pozycje karabinów maszynowych, no, same ciekawostki, Legia, przepiękny basen, no, miejsca do uczęszczania na wagary, na opuszczanie lekcji tysięczne. W związku z tym ta nauka mi tak sobie szła. W Warszawie na Czerniakowskiej było kino Czerniaków i wyrzucali te wszystkie fotosy, które dla nas były czymś wspaniałym, to były fotosy z aktorami. A więc tylko marzyliśmy o tym, co istotnie mogło się nam zdarzyć. To, co widzieliśmy, a nie to, co nam ktoś narysował. Nie marzyłem, żeby być jedną z postaci z bajki Disneya, ale już tam z filmu tak, no bo to było takie właśnie dotykalne. Ale to były takie marzenia bardzo chłopięce, normalne, niewygórowane. Szkołę podstawową przeleciałem, no bo ją trzeba było przelecieć. Szkoła średnia ekonomiczna, jakaś wybrana z rozsądku, tylko dlatego, że mnóstwo dziewczyn się uczyło, a chłopaków było mało, więc przyjmowali każdego. Próbowałem na studia zdawać, wtedy się zdawało na studia, żeby uciec przed wojskiem, 8 razy ASP, nie wyszło, z awanturą się pożegnałem. Z drugiej strony sobie zadaję pytanie, no dobrze, jakbym zdał, to może moje losy by się potoczyły inaczej. Wszystkim mówię, jak się możesz uczyć, to się ucz, ile się tylko da. Nade mną stał groza armii, więc przed armią żeśmy uciekali, więc próbowaliśmy chwytać się wszystkiego. Teraz już tego nie ma. Uczyć się ile tylko można. Najdłużej jak można. I to przypadek rządzi ludźmi. I to sobie weźcie do serca, że przypadek często i trzeba go szybko chwytać. Żeby wyjść z wojska, trzeba było potem pochodzić po ludziach, którzy po prostu, którzy leczą. I był taki ośrodek tutaj w Warszawie, Synapsis. Ja tam poszedłem jako pacjent, ale po 3 dniach do mnie mówią, słuchaj, ty świrujesz, czy ty tam, czy tobie coś naprawdę z głową? Ja tak sobie myślę, oczywiście James Bond. No tak, teraz mnie właśnie złapią. Ja powiem, że świruję i mnie cap i wracam do armii. Ale tak mówię, raz kozie śmierć. Panowie, no ja po prostu z armii chciałem wyrwać. Jest, no to trzeba było od razu mówić, ma świetny kontakt, pracujemy. I przez rok pracowałem, ja przeszedłem wszystkie kursy i ja teraz byłem tym, który tamtych innych prowadzi. Skończyło się to też, że w pewnym momencie po prostu rzuciłem tą robotę. No, nie byłem do tego stworzony.
Ja wtedy, mając wojsko z głowy, zacząłem czerpać z całymi garściami z życia, więc szukałem dobrej pracy. Znalazłem ją w witraże. Szukałem rzeczy, które mnie interesowały. Interesowałem się bardzo teatrem. Po raz pierwszy kiedyś zobaczyłem akcję Akademii Ruchu, teatru, który działał na ulicy, robił happeningi. I zobaczyłem te happeningi, oni filmowali, na jakiejś taśmie filmowej to puszczali. Mi się to szalenie spodobało. Tak strasznie zazdrościłem, że można było w ten sposób coś wyrazić, być w tym zespole, być w tej kompanii. Jeżeli człowiek ma ciekawe zainteresowania, to one same gdzieś go zaprowadzą, że się zrealizuje. To stąd był później telefon od Janka Kelusa, jest robota, bo wiedział, że szukam pracy jakiejś. Gdzie? Pracowni lichtarzy, ale płacą 4000 miesięcznie. Ale jakie lichtarze? Artystyczne. W sensie lichtarze artystyczne to jest tak zwany barok rzemieślniczy, czyli piłą jedzie po blaszce, kapiące takie spawy i to jest artystyczna świeca. No takie rzeczy się widziało. No i pojechałem, to się okazały witraże. I myśmy te witraże robili i to był bardzo dobry moment, bardzo dobra pracownia, ponieważ to nie była pracownia rzemieślnicza, tylko to była artystyczna. I potem miałem swoją pracownię witraży, długo ją prowadziłem, a później zaproponowano mi audycję radiową właśnie tej rozgłośni harcerskiej, oni powiedzieli, to świetnie idzie, ale to była cały czas tylko zabawa. I wtedy się zgłosił do mnie Maciek Domański w telewizji, powiedział, może byś zrobił program. Tytuł programu Róbta co chceta, czyli rock'n'rollowa jazda bez trzymanki, pani z telewizji. O Jezu, za głupi tytuł. Na co Walter Chreptowski, jeszcze pani zobaczy, ten tytuł przejdzie do historii. Proszę pana, ja pracuję w telewizji tyle lat, więc ja wiem, jak się robi tytuł. Krótko, tytuł musi być po prostu z wizytą u was na przykład.
Bum, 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 bum. Cześć, witam was w rock'n'rollowej jaździe bez trzymanki. Jurka Owsiak. Jestem biały, jestem biały, jestem biały.
No i tak się stało. Róbta co chceta znajduje w książkach, opisach językoznawców, ludzi, którzy oczywiście mówią, no to jest taka jego filozofia życia.
3, 2, 1, 0, start. Mówi was, spadamy w kosmos.
Program był zwariowany, trwał 20 minut. Do programu wynajmowaliśmy foki, konie i księgowa w telewizji co mówiła, panie, ale foki? Po co foki? No więc krowy, króliki, założyliśmy własną firmę, <laughs> Ćwierć Mrówki. I no oczywiście było na nowo, jak co, rachunek, proszę rachunek, przedsiębiorstwo produkcji programów telewizyjnych Ćwierć Mrówki. Panie, jak? Ćwierć Mrówki, aha, ha, ha. Ale dzięki temu nam rachunki pisali najbardziej wariackie i zrobiliśmy 128 programów.
Nie ze mną takie numery, Owsiak.
Ja pamiętam ten tekst. Kapitan Kloss nie pije, nie pali, nie ma robali. Powiedział to Stanisław Mikulski w tym mundurze Abwehry, we wszystkim. Nie ze mną te numery Owsiak, dodał już od siebie. A wszyscy zwariowali. Nina Terentiew go zobaczyła na korytarzu. Wszyscy krzyczeli, Kloss w telewizji. To było powstanie wojny.
On tam był trochę przeklęty. Klos, Mikulski, nie tam, Klos telewizji, Klos telewizji. Gonili go tak, że Nina potem mu dała tą, koło fortuny, wrócił do telewizji facet, no.
Jest to program absolutnie rock'n'rollowy. Tak grała orkiestra. Skąd jesteście? Na miłość boską.
Orkiestra jest płońska orkiestra!
Orkiestra z Płońska, nie. Słuchajcie, dobrze, orkiestra niech przechodzi. Róbta co chceta, to jest naprawdę program na żywo.
I Nina wtedy przyszła, Maciek Domański i Nina powiedzieli, ty, program super, dostałeś opinie bardzo złe i bardzo dobre. A takie bardzo złe, to idiota, co ty MTV udajesz, kretynie, a drugie, rewelacja, nareszcie się coś w telewizji dzieje. I tam pracowałem i to mi dawało standard, że miałem co tydzień program wariacki, zupełnie szalony. Tym się zajmowałem bardzo mocno i dzisiaj mam swój kanał telewizyjny w Kanale Plus. I to jest mój zawód, to jest moje jakby źródło utrzymania. Jak mówimy o karierze, raz lepiej, raz gorzej. Jak dostaję za to nagrody, to się cieszę. Jak za popularność, to tak nieraz często nie odbieram, bo to jest takie, że popularny, popularny, ludzie potem to mylą też ze wszystkimi pojęciami. Dostałem audycję w radiu Rozgłośni Harcerskiej. Taki wywiad był, Jasio Tomczak, mój przyjaciel obecny, prowadził to i cześć Wojtku, co tam słychać. I ja wtedy takim monologiem, który sobie napisałem. I witam serdecznie, Jurek Owsiak, właściciel butaperki do robienia lotni na wysokich lotach, ale nie liczy się folia ogrodnicza. No i ten tak wysłuchał, sobie myśli, ja pierdzielę, o czym taka... I potem już tak sypnąłem taki długi tekst. Na końcu powiedziałem, a więc pytanie, jak ubrać zespół, żeby wyglądał fajnie, dowcipnie i podobał się wszystkim? Piszcie do nas, do widzenia. 3 tygodnie później spotykam Jasia Tomczaka na jakimś koncercie Marchewka, festiwal w hali Gwardii, potężny festiwal. I on podchodzi i mówi, ty, ja cię szukam, są listy. Jakie? 3 listy przyszły, no to przyjdź i odpowiedz. 3 listy od tego samego <laughs> gościa się okazało, takie niby dowcipne. A ja bym ubrał w buty kocie, takie srutututu. No ale mówi to odpowiedz. Jak odpowiedz? Jak już wiedziałem, że idę, to wziąłem płytę, którą rodzice przywieźli z Niemiec. No jak puściłem tego Denisa Roussosa, to jak słowo honoru. Przyszło 50 listów. To była era pisania listów do rozgłośni harcerskiej. I oni mi dali regularną audycję. Przychodziło do mnie po kilkaset listów co tydzień. Jak się przeniosłem nawet do trójki, to Niedźwiedź mówi, bo ja patrzę, jak on tą listę tworzy. On tam tworzy na paru listach, a do mnie worek listów przychodzi. Wysłałem kartkę do żony tego, Janka Pospieszalskiego. Siedząc, mając już pracownię w witraży, wysłałem jej, no nie przymierzając, 188 kartek. A kartki robiłem World Press, taka wystawa fotograficzna, najlepsze fotografie z całego świata. Tragiczne, jakieś potworne, obyczajowe. I te zdjęcia powycinałem i z tego zrobiłem wszystko pocztówki. Zdjęcia były przewariackie. I między nimi siedzi takich 4 kolesi na łóżku, na takich pryczach, czyta coś.
<laughs> Chińczycy w tych od góry do dołu, poza czytałem tą książkę o mało i wiszą ręczniki na sznurku. Ja tam takie napisałem, a każdy ma jakąś treść. Cześć Marysia, ciągle mieszkacie nad sklepem spożywczym, ciągle tam jest słoik z cukierkami i normalnie można do niego podejść. Pozdrawiamy cię. I tak mówię, jak to nazwać? Towarzystwo Przyjaciół Chińskich Ręczników.
To nie jest mój program polityczny, to nie jest program ideowy, to jest tytuł programu Róbta co chceta.
A co to jest? To jest towarzystwo, akurat to już wszyscy to tam należycie. Wystarczy usłyszeć sam dźwięk, aby do towarzystwa należeć. Sami jesteście przewodniczącym, skarbnikiem, członkiem, czym chcecie. Możecie zdefraudować pieniądze, możecie się złapać, możecie uciec, byle zrobić legitymację i wpisać 5 punktów takich dla was najważniejszych. Wiesz, ja dostałem tych legitymacji tysiące. Ludzie wtedy przysłali takie domowe, partyjne już takie nieważne, CRDZ, wklejali swoje zdjęcie. I co jest ważne, nikt w tym regulaminie nie pisał tam, wiesz, no typu za komunę. Tylko wszyscy tam, typu, że będę w porządku. Dzisiaj spotykam ludzi poważnych, lekarzy, no to sobie rozmawiamy o tym, o siamtym, o wamtym, inteligentnie, tak wiesz, dwie palce tu tak biorę i on nagle mówi, słuchaj, pan, <laughs> no co? A to pan pamięta? Ja. No jest Towarzystwo Przyjaciół Chińskich Ręczników.
To jest ten telefon, właśnie ten, z którego dzwoni i rozmawia.
Wielka Orkiestra, dzieło przypadku, tak samo, ale takiego konsekwentnego. I miałem audycję Brum w Trójce w każdy piątek. No i mówię się tak, o tak, jak teraz opowiadam. Oglądałem program, fajnie ludzie gadali, zbierałem na sprzęt. Stare banknoty są jeszcze. Wiecie co, może byśmy jakieś zrobili koncercik, może coś byśmy zagrali, jakieś pieniądze byśmy zebrali. Przychodzi następny piątek i tej kasy, w każdej kopercie są pieniądze. No ale tam przez telewizję, przez Alicję trafiamy na lekarzy, dzwonię do nich, mówię, panowie, przyjdźcie do radia, to wam dam torbę pieniędzy. I potem zrobiliśmy finał i mówimy do Maćka Domańskiego, robimy finał, zima, mróz. A on mówi, no dobra, to weźmiemy wszystkie stacje telewizyjne, ale u Jureków w barze, bo to może nie być. No i wtedy zebraliśmy tam 1 300 000 dolarów jakby w przeliczeniu. Szok. Takie dostawaliśmy faksy, bo nie było żadnych maili, nie było SMS-ów. Nie wierzę, to jest Polska, no wszyscy dostali hopla, takiego wspaniałego. Wszyscy. Rok później Nina mówi, nie rób, <laughs> ty, udało się raz, uspokój się. Nina, no ale idź, trzeba to rozliczyć. Poszło. Trzecie, Nina, no już wiesz, już. Okej, Gagarin też nie latał dwa razy, uspokój się. Nina, trzeba się rozliczyć. I poszło trzeci raz. I jak poszło trzeci raz, to wtedy Tak zwana prasa prawicowo-katolicka i zaczęła właśnie knuć wtedy. Tak jak było, wszystko było okej. Nie byłem żadnym innym gościem. Tak samo to wszystko funkcjonowało. I nagle się to podzieliło, że no rób ta co chce ta. Czyli co? Czyli tak, no czyli co, czyli co? Czyli drzemy te pieniądze, chowamy je do kieszeni. Przez wszystkie te 19 lat przeszedłem przez wszystkie etapy kochania i nienawiści. Przez wszystkie. Kochania to tam odpuszczamy sobie, bo wiem, na czym to polega, a nienawiści od donosów, po artykuły całe, które się ukazywały, że tak zwana dobroczynność. Tischner mi kiedyś powiedział, jak jeszcze żył, panie, jak bez telewizji to pan zbierze tyle, ile dziad pod kościołem. Pan o tym pamięta i pan ma siłę to robić i już. Dziękuję, proszę księdza. Zęby zaciśnij, rób swoje i będziesz wiedział, co z tego wyniknie. Dzięki temu, że zaraz jak był finał, wciągnęliśmy, miałem swój program telewizyjny, czyli mogłem to pokazywać, dwa programy telewizyjne, za dużo nie ma wyboru. Natychmiast ruszyliśmy z przystankiem Woodstock, to też jakby to poszło w taką potem drugą ocenę. Finał tak, ale przystanek Woodstock nie, bo to Sodomia i Gomora, co tam się dzieje. I najpiękniejszy moment, który mnie w życiu spotkał, drugi z takich słodkich momentów, Towarzystwa Przyjaciół Chińskich Ręczników, idę sobie miastem, patrzę w księgarni, zatrzymuję zawsze tam oczkiem, puszczę, co tam jest. Na rogu encyklopedii obwaluta, na tej obwalucie jestem ja. Łoż tylko, no wchodzę szybko do środka, encyklopedię proszę. Ale co jedną? Trzy. Pani da trzy. No ona pyk, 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 zapakowała. Ja je wszystkie zabrałem. Tutaj przyjechałem do firmy, otwieram, szukam. W tę stronę nie ma, w tę stronę nie ma. Ja pierdzielę, a gdzie jest Owsiak? Nie ma, nie ma. I mówię, Jezu, trzy encyklopedie kupiłem, po co mi te trzy encyklopedie? Ale po cholerę jestem na obwalucie. No i potem ktoś znajduje, mówi, ty jesteś w uzupełnieniach. Tak, jestem między Owsikiem Złocistym, a tam jakimś Owsim, który był premierem Turcji. Jest napisany tekst i ten tekst jest najpiękniejszy na świecie. Dziennikarz radiowy, nigdy nie miałem żadnych uprawnień, czy tam prezes Fundacji Wielka Orkiestra, która zbiera pieniądze i na końcu tak, założyciel Towarzystwa Przyjaciół Chińskich Ręczników. Więc myślę, ten fakcik musiał pisać członek Towarzystwa Przyjaciół Chińskich Ręczników, bo nie ma inaczej. Przez kilka lat prowadzenia tego programu, słuchajcie, jednak orkiestra do stołowego, tu nie mamy takiego miejsca. Ja prowadzę program. Jesteś w telewizji, masz program, to jest właśnie kariera, ludzie cię rozpoznają, masz tysiące różnych propozycji, czujesz, że płyniesz w tym wszystkim, jesteś szczęściarzem i nagle przyszłem tu już parę razy, to się nagle kończy z dnia na dzień. Z dnia na dzień. Ktoś przychodzi i mówi, dziękuję bardzo, do widzenia, ślepa gienia, już kto inny będzie to robił.
Przyjechała księgowa do rozliczeń gotowa.
Przyjechała księgowa do rozliczeń, gotowa! Cześć, trzymajcie się. Nigdy nie stanęliśmy w miejscu. Ja mojej żonie mówię, póki jest bunt, to człowiek żyje. Co sobie nie wymyśli, najbardziej wariackie sytuacje. Wszystko to, o czym tutaj dzisiaj wam mówiłem, Połowę tych rzeczy opowiedziałem wcześniej Jasiowi Tomczakowi lat temu 20, jak poszliśmy na Stare Miasto, gadając sobie o tam różnych rzeczach, ja mówię, wiesz co, zrobić taką akcję, która by ludzi jakoś tak zjednoczyła i moglibyśmy za to coś kupować. Szliśmy, gadaliśmy, gaworzyliśmy, piliśmy tą wodę z cytryną i tak po prostu, no gady, gady. I Jasio mi to przypomina, stary, ty mi o tym wszystkim mówiłeś. No w ogóle nie nazywałeś tego. Mówiłeś, żebyś chciał zrobić wielki koncert, 500 000 ludzi przyjeżdża na koncert. No to lepsza satysfakcja, no na miłość boską.